Witam Was z powrotem na moim kanale, a jeżeli jesteście nowi, to cześć, z tej strony Patty. Um, I na moim kanale pojawiają się filmiki na temat beauty, naturalnych kosmetyków przeważnie. Też interesują mnie tematy typu zero waste, less waste, moda i też zdrowe życie. Więc jeżeli macie ochotę, to zachęcam również do subskrypcji. A teraz bez przeciągania wskakujemy do filmiku. Prawdopodobnie ten filmik będzie miał tytuł Naturalne kosmetyki, co to i czy warto? I dokładnie tym się zajmiemy w tym filmiku. Wam powiem rzeczy, o których będę po prostu chciała wspomnieć, czyli co to są naturalne kosmetyki, czy w ogóle warto, jak je rozpoznać, jak się nie dać tak zwanemu greenwashing, o którym wspomnę dokładnie, co to jest, gdzie je kupić i też jak szukać i tak dalej, i tak dalej. Więc jako pierwsze zacznijmy może od takiej podstawy, żeby to Wam bardziej pokazać, o co tu w ogóle chodzi. To są trzy różne typy kosmetyków. Są kosmetyki tak zwane konwencjonalne, które zawierają składniki, które są syntetyczne w większości. Są też kosmetyki naturalne, czyli zawierają składniki wyłącznie bądź w bardzo dużym stężeniu właśnie składniki naturalne. I też taka, ja mówię na to mieszanka, czyli kosmetyki, które zawierają w składzie trochę syntetycznych, ale też trochę właśnie tych takich naturalnych, jak jakieś olejki albo coś. I tak, jakie są tutaj plusy bądź minusy? Naturalne kosmetyki są mega super. Ja używam samych naturalnych kosmetyków. Tak, ja bym powiedziała w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, ponieważ nie jestem pewna, na pewno gdzieś jeszcze znajdę jakiś kosmetyk, lecz jeżeli tak myślę teraz o mojej kosmetyczce, bądź toaletce, czy w łazience, to szczerze mówiąc nie mam teraz nic y, takiego, co by mi wpadło do głowy, co nie mam naturalne. I tak, jak już mówiłam, używam ich od, od wielu, wielu lat, tak siedem, osiem, dziewięć, coś takiego, gdzie używam tak naprawdę z przekonaniem, że też, że też patrzę, czy jest kosmetyk naturalny. Takie składniki naturalne mają większe możliwości pod tym względem, że bardziej pielęgnują naszą skórę. Tutaj, co też może być minusem, to jest to, że kosmetyki naturalne potrzebują dłużej do, żeby widzieć efekty jakieś. Szczególnie jeżeli się zmienia i przechodzi z nienaturalnych na naturalne kosmetyki, to jest to dość ciężki proces, lecz też Wam może wkrótce nakręcę filmik na temat jak najlepiej, krok po kroku, co, co najpierw zmieniać i jak przystąpić do tej zmiany. Więc tak, i tutaj wygrywają właśnie te konwencjonalne kosmetyki, te z syntetycznymi, ponieważ można zobaczyć efekt dużo szybciej. Co też nie zawsze jest, jest dobre, ponieważ one nie, naturalne kosmetyki, one się wchłaniają i tam pod spodem, pod skórą y, robią tą swoją magię, także już następny naskórek, na przykład jeżeli chodzi teraz o, o produkty do pielęgnacji skóry, No to następne naskórki już są bardziej spielęgnowane, też działają powierzchownie, ale szczególnie ta cała magia się dzieje właśnie pod spodem, tak żeby już tak samo nie, żeby od razu teraz była skóra ładna, tylko też w przyszłości pielęgnuję ją. A takie syntetyczne kosmetyki, one działają przeważnie powierzchownie, czyli tak jak taka maska. Ja mam tutaj takie wrażenie, że sobie nakładamy taką maskę, a pod spodem nam wszystko gnije. Oczywiście nie, to jest teraz tylko tak, żeby Wam to jakoś wytłumaczyć. Ym, nie jest tak, że Wasza skóra gnije, ale się po prostu psuje. Przez to, że to jest taka gruba warstwa, Wasza skóra nie oddycha tak dobrze, nie wydziela też tych toksyn i tego wszystkiego niezdrowego, co mamy w ciele, bo dużo wydziela właśnie przez skórę. Też te substancje, które mm, nasza skóra też wchłania wszystko, co wchodzi na naszą skórę. Jeżeli są to syntetyczne rzeczy, bądź rzeczy, które nie powinniśmy nakładać, no to też jak je wchłania, to też nie jest zbyt najzdrowsze. Jeżeli chodzi o wszystkie składy, to nakręcę też wkrótce filmik na temat składów, jakich tutaj powinno się unikać i na co zwracać uwagę, jak działają. To też będzie dokładnie filmik. Ale jak już mówiłam, przez te syntetyczne składniki zawarte w tych kosmetykach mogą też na przykład pojawiać się pryszcze, ponieważ skóra nie oddycha, więc yy, niby są to też minusy, że troszkę dłużej te naturalne kosmetyki potrzebują, lecz za to efekt jest dłuższy, trwalszy i to chyba lepiej yy, zainwestować trochę czasu, ponieważ jest to nasze zdrowie i też nasz wygląd, o który powinniśmy dbać. A taki minus naturalnych kosmetyków to jest też czasem to, że mogą pojawiać się alergie na dane składniki. Jest to całkowicie normalne, tak samo jak w żywności. Są to naturalne rzeczy, jak na przykład orzechy, a można mieć reakcje alergiczne. Dlatego tu trzeba uważać i też delikatnie podchodzić do tego. Często można sobie zrobić jakiś test, na przykład kremu, zanim użyjecie za uchem, posmarować, czy nie wystąpi jakaś wysypka. Jest to coś całkiem normalnego. Tak samo mogą się pojawić przy produktach konwencjonalnych różne alergie, lecz tutaj jest to prawdopodobieństwo czasem rzadsze. Ja na przykład jeszcze nie spotkałam się z czymś, na co mam alergię, jeżeli chodzi o naturalne kosmetyki. Nic, nic mi nie sprawiło jakieś wysypki albo jakieś zaczerwienie, nic jeszcze nie miałam, ale na przykład moja mama ma alergię na propolis i jeżeli znajduje się on w jakimś kosmetyku, chociaż rzadko się znajduje, no to musi po prostu yy, zwracać na to uwagę, czy się znajduje, czy nie, i wtedy tego kosmetyku nie używać, ale rzadko on jest używany w kosmetykach. Zanim przejdziemy do następnych tematów, chciałam tylko wspomnieć, naturalny kosmetyk jest to taki kosmetyk, który zawiera naturalne składniki. Dużo osób, nie wiem dlaczego, ale myli naturalny kosmetyk z wegańskim kosmetykiem. Jeżeli wiecie, co to jest dieta wegańska, to są osoby, które żywią się tylko produktami, dajmy na to, roślinnymi. Oni nie używają żadnych odzwierzęcych produktów, jak mięso, nabiał i tak dalej, i tak dalej.
I tak samo nie używają, i weganie, tacy, którzy nie są tylko na diecie, tak samo nie używają kosmetyków z, z składnikami odzwierzęcymi, nie, nie noszą ubrań typu skóra i tak dalej. Dlatego to jest wielka różnica. Wegańskie produkty mogą być naturalne, nie muszą, ponieważ niektóre produkty naturalne mogą zawierać na przykład wosk pszczeli. Tak samo niektóre konwencjonalne produkty mogą być wegańskie bądź nie być wegańskie, więc no nie ma nic z wegańskimi produktami wspólnego. Dużo osób właśnie mówiło tak, że och, używasz naturalnych kosmetyków, albo widziało naturalnych kosmetyków i powiedziało, och, używasz wege kosmetyków, a ja tak, to nie jest wege, tylko to jest naturalny kosmetyk. To nie znaczy, nie zawsze znaczy, nie zawsze wiąże się jedno z drugim. Troszkę za dużo rozgadałam, ale to nic, więcej informacji dla Was. Po prostu dalsze podpunkty zostawię już na drugą część, która się pojawi yy, wkrótce. Więc to by było na tyle. Dziękuję i pa!